Dzień dobry, witajcie, to ja. Na początku dyskusja. A co tam? E, opis, dzień dobry, przesyłka doszła z opóźnieniem, niestety, nie zdą- ale zdążyłam wyjechać za granicę. I sobie przeanalizowałem, dlaczego ta przesyłka dotarła z opóźnieniem do tej klientki. I już nie mogłem wytrzymać i dosłownie napisałem: dzień dobry, zakup dokonany był siódmego października, siódmego października paczka została wysłana, ósmego października o jedenastej dwadzieścia była gotowa do odbioru. Nie była opóźniona. Jak e, przesyłka wróci do nas, to wykonamy zwrot środków. Oczywiście mogłem napisać, wiadomo, że oczywiście wykonamy zwrot środków, ale jak już przeanalizowałem tą trasę, dlaczego ta przesyłka została opóźniona, no to się okazało, że klientka zamówiła, e, nie wiem tam o której, o piętnastej tego siódmego października i siódmego października o szesnastej zostało wysłane. Pani miała paczkę, w dziewiętnaście godzin była w paczkomacie. Ona mi pisze tutaj dyskusję, że przesyłka jest opóźniona. Chcę Wam pokazać Baselinkera, co się u mnie aktualnie dzieje, jeśli chodzi o zamówienia. Tak to wygląda na moim Baselinkerze związanym z rękodziełem, czyli tak to się elegancko, nie widać tutaj żadnych takich jakichś większych e, widzę wzlotów i upadków. Tutaj zamówienie czwartek za czterdzieści pięć tysięcy, dwanaście tysięcy, trzy tysiące, o sobota pewnie. Niedziela siedem tysięcy, trzynaście tysięcy, piętnaście tysięcy, dzisiaj mamy jedenaście tysięcy. <clears throat> E, Czyli średnio przychód z ostatnich trzydziestu dni to jest około czterysta tysięcy złotych, jeśli chodzi e, o rękodzieło. Zaczyna się to pomalutku rozpędzać, aczkolwiek nie widać jakichś tam takich, wiecie, większych tutaj skoków, jeśli chodzi o, o te zamówienia. Wpada bardzo dużo dużych zamówień, nie? Zamówienia po dwa, trzy, cztery, pięć tysięcy złotych. Ja tutaj troszeczkę, e, troszeczkę jestem, wymknęło się to wszystko spod kontroli, jeśli chodzi o, o tutaj o, no, o wrzucanie tutaj tych treści, aczkolwiek rekrutuję do pracy, szukam do pracy, żeby troszeczkę w tematach tutaj zwolnić niektóre rzeczy, szukam na produkcję, szukam tam jeszcze kierowcy, można powiedzieć, i rozmowy o pracy się odbywają, więc ten czas mi tak jakby trochę ucieka i tutaj jest dużo zabawnych anegdot, bo e, pierwsze co to było, umówiony byłem tam na jakąś godzinę, na szesnastą, o piętnastej czterdzieści dostałem informację, że e, nie przyjadę, nie przyjadę, nie przyjadę. No dobra, jak nie przyjedzie, to nie przyjedzie. Kolejne było, yy, kolejne było, dzisiaj był rano chłopak na godzinę dziesiątą. Wyobraźcie sobie, że przyszedł, obejrzał produkcję, zobaczył, że jeden pracownik obsługuje sześć maszyn, tak to wygląda, że to trzeba robić, to trzeba cztery minuty na maszynę włożyć, wyciągnąć, wiecie, produkcja jest, wszystko jest, wszystkie etapy, wszystkie schematy, wszystko jest po prostu porobione i u, no, uregulowane tak, jak powinno być i chłopaki tak pracują od praktycznie ostatniego roku na tylu maszynach i on opowiedział tam historię, że on też pracował na takiej maszynie, ale że oni obsługiwali jedną maszynę, czyli pewnie wrzucał projekty i na dwadzieścia albo dwadzieścia pięć minut sobie siadał. I jak zobaczył, jak u nas wygląda produkcja, jak to wszystko idzie, no to powiedział, że idzie na szluga. Wyszedł na szluga z produkcji i zniknął, zaginął. Chłop po prostu się rozpłynął. Ja nie zdążyłem przyjechać, mówię, gdzie masz tego, gdzie masz tego tutaj na tą rozmowę, nie?
Tam do kierownika produkcji mówię, gdzie masz tego chłopaka z ten? No wyszedł na fajkę, gdzieś tu powinien się kręcić. Nie ma, zniknął. Przyjechał kolejny, umówił się na piętnastą teraz, przyjechał o szesnastej, bo mamy, mamy godzinę siedemnastą. No i mówi, praca fajna, to, to, to. Mówię, dobra, no to my mamy produkcję tutaj, yy, od jutra można przyjść do pracy tak naprawdę, no i że od razu dajemy umowę, rejestrujemy, yy, trzeba do lekarza, ale on nie może mieć umowy, bo on ma komornika. No mówię, no ja, jak nie możesz, jak, jak nie może być umowy, no przecież musi być umowa, nie? No jak bez umowy, no mówię, my tu tyle ludzi zatrudniamy, wszyscy mają umowę, wszystko jest, nie, nie ma tak, że bez umowy. No i nasze drogi się, powiedzmy, że rozeszły, także tak to wygląda. Tu Wam pokażę jeszcze drugiego baselinkerka, tutaj zrobiłem screenka. dziewięć tysięcy osiemset dziewiętnaście zamówień, przychód sześćset tysięcy, sześćset jedenaście tysięcy, tak to tutaj wygląda. No i tutaj już widać, że coś tutaj szło tak wolniej, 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 tu się coś urodzi, to już tak widać te święta, ten, ta rubryczka już idzie coraz wyżej. Mam nadzieję, że jak już minie ten okres Wszystkich Świętych, to się chyba nazywa tak, no ten pierwszy, drugi, trzeci tam listopada, nie wiem nawet jak to teraz wypada, że sprzedaż, że sprzedaż powiedzmy wystrzeli. pierwszego listopada jest w sobotę, a drugi jest w niedzielę. O, czyli, czyli od trzeciego już mam nadzieję, że będzie młyn. Ja tutaj siedzę jeszcze, ogarniam rzeczy, w biurze bałagan, wszystko porozsypywane, worki jutowe, e, pozyski, pozyskiwanie klientów, tutaj obdzwaniam tych klientów, bo e, pozyskaliście mi tu jakichś tam klientów, no muszę ich wszystkich obdzwonić, tu to, tu tamto, tematów rozgrzebanych. W miarę się ze wszystkim wyrabiam, aczkolwiek no po prostu potrzebuję gdzieś tam pomocy, żeby to wszystko fajnie uregulować. Mamy aktualnie w ciągu ostatnich trzydziestu dni spakowane tutaj dziesięć tysięcy zamówień, tutaj cztery i pół tysiąca zamówień, jeszcze mam fulfillment i tak sobie myślę, że w tym fulfillmencie spakowałem około sześć tysięcy zamówień, no to czyli aktualnie udało się w ciągu ostatnich trzydziestu dni spakować dwadzieścia tysięcy paczek. Tak to wygląda, dwadzieścia tysięcy paczek udało się wysłać. Jeszcze tam ktoś z Was do mnie pisał o fulfillment, dzisiaj postaram się, e, postaram się odpisać, aczkolwiek e, tam taki trochę bardziej złożony jest, także nie zdecyduję się, bo my bardziej teraz już idziemy na przemysłówkę, nie? Czyli przyjmujemy dostawy po południu, wszystko rozkładamy, e, wtedy od rana pakujemy i tak to fajnie wszystko działa, fajnie wszystko wygląda. Także u mnie się dzieje dość sporo. Na razie taka, tutaj taki update'cik, jutro już ponagrywam, mam nadzieję, coś z sklejeczki Wam pokażę, jak się ta cała firma nagrywa. Nagrywam teraz tak jakby TikToka, czyli tego shortsa. No i mam nadzieję, że taki shorts nie będzie za długi. Mam nadzieję, że to się uda. No ale dobra, sprawdzimy to.